Kiedy cisza krzyczy głośniej niż słowa, ty przypominasz, co w sercu mam. Daleka droga już nie jest tak ciężka, bo wiem, że zawsze znajdę w tobie dom. Uwierz w siebie, o, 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 o. Pokaż, że potrafisz, o, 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 o. Daleka droga prowadzi nas. Najpiękniejsze jest to, że ciebie mam. Uwierz w siebie, o, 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 o. Pokaż, że potrafisz, o, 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 o. Daleka droga prowadzi nas, najpiękniejsze jest to, że ciebie mam. Daleka droga to mnie spotkało, lecz serce wierzy, że dotrę do celu. Cudowne chwile zapisane w pamięci prowadzą mnie właśnie tam. O, uwierz w siebie, o, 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 o. Pokaż, że potrafisz, o, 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 o. Daleka droga prowadzi nas. Najpiękniejsze jest to, że ciebie mam. Uwierz w siebie, o, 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 o. Pokaż, że potrafisz, o, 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 o. Daleka droga prowadzi nas, najpiękniejsze jest to, że ciebie mam. Gdy świat upada, ja wciąż się nie boję, bo twoje oczy dają mi znak. Daleka droga staje się jasnością, ty jesteś światłem, które w sercu mam. Uwierz w siebie, o, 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 o. Pokaż, że potrafisz, o, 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 o. Daleka droga prowadzi nas, najpiękniejsze jest to, że ciebie mam. Uwierz w siebie, o, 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 o. O, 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 o. Uwierz w siebie, o, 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 o. O, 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 o.